Kolejny dzień akcji Gotowi do pomocy. Jak widzicie, za nami duża kolejka, coraz więcej wolontariuszy przybywa. Przybył także nowy wyjątkowy gość, <laughs> Filip Chajzer. Dzień dobry.
Taki wyjątkowy to nie wiem, gość jak gość, po prostu warszawiak, a jeśli Legia Warszawa prosi o pomoc e, i to jeszcze przy tak fajnej akcji, hashtag gotowi do pomocy, to ja mówię, wchodzę w to, po prostu, bez zastanowienia.
No to identyfikator gotowy, można ruszać i teraz tam wszystko powiedzą, jaka trasa, co i jak.
Dziękuję bardzo. Dobra, czyli teraz odbieram posiłki i dostaję trasę.
Tak, dokładnie tak.
Ile posiłków?
E, to już koledzy powiedzą.
Się okaże. Dobra, okej, fajnie, dziękuję.
Proszę.
To tyle?
Powodzenia i bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Czuwaj! Ale ja w trakcie tych swoich materiałów w, robionych w czasie pandemii miałem inną niesamowitą przygodę. Rozmawiałem z powstańcem warszawskim, który obchodził swoje setne urodziny na Skype'ie. To było coś nieprawdopodobnego. Rozmawiasz ze stulatkiem, który przeżył tak dużo, który walczył o to miasto na Skype'ie. To jest znak czasów po prostu. Sprawdzam, czy wszystko się zgadza na tym adresie. Jeden posiłek, potem dwa numery dalej, dwa i dwa to razem pięć. Idziemy. Słucham? Dwójkę, dobrze, oczywiście, dziękuję bardzo. Dwa, trzy, trzy. Tak stał. Serdecznie. Ja nazywam się Filip Chajzer, dzisiaj wspieram tę akcję, proszę bardzo.
Dziękuję.
I chcielibyśmy ją pokazać całemu światu.
No pokażcie.
Tak, żeby było jeszcze więcej wolontariuszy. Jestem zachwycony. To jest tak proste, a tak potrzebne. A wdzięczność i wzruszenie tych ludzi to najpiękniejsze dziękuję za poświęcenie tych kilku godzin dziennie.
Także dziękuję i przeuroczej młodzieży.
Zrobić zakupy. A tak z drugiej strony, czym jest te kilka godzin, kiedy jesteśmy gotowi do pomocy?
I Was również zachęcamy do pomocy. Piszcie na wolontariat małpa fundacja legii kropka p l. Wspomagajcie nas, nas także finansowo, yy, wpłacając pieniądze na zrzutka kropka p l ukośnik gotowi do pomocy. Więcej znajdziecie na naszej stronie, a my jeszcze raz zapraszamy do akcji.
Zapraszamy, przybywajcie.